Czy znasz to uczucie, gdy w pracy nagle pojawia się problem i równie nagle atmosfera drastycznie się zmienia? Jeden projekt się opóźnia, drugi klient narzeka, pracownik popełnia błąd i nagle sytuacja robi się naprawdę gęsta. A ty stoisz w środku tego wszystkiego i zastanawiasz się, i co ja mam teraz zrobić, żeby wszystko ogarnąć i nikomu się nie narazić? Dzisiaj poznasz dziesięć praktycznych zasad, jak reagować na problemy w pracy, tak żeby wzmacniać relacje i wzmacniać Twoją pozycję w firmie. Te zasady często nie tylko pomogą Ci uratować reputację, ale i całą współpracę. Jako adwokat miałam już przez lata okazję obserwować setki sytuacji konfliktowych, od drobnych nieporozumień w zespołach, przez poważne spory z kontrahentami, aż po prawdziwe kryzysy w firmach. I wierz mi, chyba żadna z nich nie dotyczy tylko znajomości przepisów czy procedur. To często jest przede wszystkim kwestia tego, jak reagujesz na stres, jak komunikujesz się z ludźmi i jak radzisz sobie z własnymi emocjami w trudnych momentach. To, jak zareagujesz, będzie w dużej mierze decydowało o tym, jak potoczy się dalej Twoja sytuacja zawodowa, więc słuchaj bardzo uważnie. Jedno też zastrzeżenie, zasady, o których zaraz usłyszysz, sprawdzą się w sytuacjach, w których biorą udział osoby świadome, dojrzałe i chcące współpracować. Jeśli masz do czynienia z kimś, kto celowo sabotuje projekty lub używa problemów do manipulacji, doszukuje się mobbingu tam, gdzie go nie ma, to to są zupełnie inne scenariusze, które wymagają innych podejść i pewnie też osobnego filmu. Jeszcze zanim przejdziemy do konkretnych zasad, ważna informacja. O tym, jak reagować na problemy w pracy, możesz też poczytać szerzej w naszej najnowszej książce Sukces w relacjach biznesowych. Znajdziesz ją w naszej księgarni i na stronie relacje kropka biz. Znajdziesz tam praktyczne narzędzia, konkretne sformułowania, których możesz użyć w czasie trudnych rozmów z klientem, z pracownikiem, a niektóre nawet sprawdzą się też w rozmowie z przełożonym. W książce jest dużo konkretów, dużo wartości, więc sięgnij po nią koniecznie, a potem daj znać, co z tej książki spodobało Ci się najbardziej. Będę czekać z niecierpliwością. A teraz, zgodnie z obietnicą, czas na zasady i sposoby reagowania na problemy w pracy. Zasada pierwsza. Opanuj własne emocje. Zacznijmy od fundamentu, od ciebie. Bo możesz znać wszystkie najlepsze techniki komunikacji na świecie, ale jeśli w kluczowym momencie nie potrafisz zapanować nad swoimi reakcjami, to wszystkie te sposoby na niewiele ci się przydadzą. Ja sama przez lata musiałam się tego nauczyć na własnej skórze, a wierz mi, czasem stawka jest naprawdę wysoka, a konflikt duży i wtedy na sali sądowej czy w zaciszu gabinetu w trakcie negocjacji o opanowanie emocji wcale nie jest łatwo. Na przykład zobacz, co się dzieje w naszym mózgu, gdy ktoś nas atakuje słownie. Nasz mózg aktywuje te same mechanizmy obronne, które ewolucyjnie służyły naszym przodkom do radzenia sobie z fizycznymi zagrożeniami. Problem teraz polega na tym, że te mechanizmy są zupełnie nieadekwatne do radzenia sobie z konfliktami słownymi teraz w dwudziestym pierwszym wieku. Dlatego pierwsza zasada brzmi: nie reaguj impulsywnie.
Weź kilka głębokich oddechów, policz do trzech. To brzmi banalnie, ale naprawdę działa. Twoja postawa emocjonalna wpływa na całą atmosferę w czasie rozmowy i w zespole. Jeśli ty zachowasz spokój, to inni często też się uspokoją. Tutaj sprawdzi się zasada, o której już na pewno słyszałeś w jednym z moich poprzednich filmów, czyli niech twój oddech będzie twoim pierwszym słowem. Najpierw oddech, potem reakcja i zobaczysz, jak dużo to zmieni. Zasada druga. Zmień pierwszą reakcję i zastosuj wtedy amerykańskie podejście do problemów. To płynnie prowadzi nas do bardzo ciekawej obserwacji, którą możesz poczynić, jeżeli na przykład współpracujesz z ludźmi z różnych narodowości. My Polacy, gdy zaistnieje jakiś problem, to zazwyczaj w pierwszym odruchu zastanawiamy się, jak do tego doszło, co się stało. Rozważamy, jaka jest przyczyna problemu, co się stało, kto zawinił, że ten problem jest. Analizujemy dane zdarzenie i rozpamiętujemy sytuację. Amerykanie robią to odwrotnie, zmieniają kolejność. Gdy pojawia się problem, ich pierwsza reakcja brzmi: ok, mamy problem, co zrobimy, żeby to rozwiązać? Jakie mamy opcje? Jak najszybciej możemy wrócić na właściwe tory? Zobaczysz, jak zmiana nastawienia bardzo zmieni na plus też atmosferę rozmowy. Dla wyjaśnienia, o co chodzi, zobacz kilka przykładów. Projekt się opóźnia. Podejście polskie. Jak to się stało? Kto nie dopilnował terminów? Dlaczego nikt mnie wcześniej nie uprzedził? Przecież ustalaliśmy harmonogram. Podejście praktyczne. Projekt się opóźnia. Jakie mamy opcje, żeby zminimalizować straty i najszybciej wrócić na właściwe tory? Co możemy zrobić już teraz? Inna sytuacja. Klient narzeka na jakość tego, co otrzymał. Podejście polskie. Sprawdźmy, czy to rzeczywiście nasza wina. Może klient źle interpretuje specyfikację, kto był odpowiedzialny za ten fragment. A podejście praktyczne? Z punktu widzenia klienta jest problem. Co możemy zrobić, żeby ten problem rozwiązać i zachować dobrą relację? Jak możemy jak najszybciej ten problem naprawić? Inna sytuacja. Pracownik popełni błąd. Podejście polskie. Jak mogłeś tego nie sprawdzić? Przecież to podstawowe procedury. Ile razy o tym muszę mówić? Mówiłem przecież o tym na naszych spotkaniach. A podejście praktyczne? Mamy problem do rozwiązania. Jak możemy to naprawić i upewnić się, że więcej się to nie powtórzy? Co proponujesz? Widzisz różnicę? Takie podejście przyniesie Ci naprawdę wiele korzyści. Przede wszystkim oszczędzasz czas i nerwy, a to jest już bezcenne samo w sobie. Zamiast tracić godziny na analizę tego, co się stało i kto zawinił, od razu przechodzisz do działania. W biznesie czas to pieniądz, a szybka reakcja na problemy często decyduje o tym, czy stracisz, czy zyskasz klienta. Budujesz też w ten sposób zaufanie. Gdy druga strona widzi, że nie szukasz winnego, tylko chcesz pomóc, to automatycznie zaczyna ci bardziej ufać i zyskujesz sprzymierzeńca, a nie wroga. A przecież zaufanie to jest właśnie podstawa wszystkich dobrych relacji. Zasada trzecia. Nie daj się sprowokować. Technika emocjonalnego aikido. To jest chyba jedna z najważniejszych umiejętności, jakich możesz się nauczyć w kontaktach z innymi ludźmi. Gdy ktoś cię atakuje słownie, naturalną reakcją jest chęć obrony albo kontratak. Ale w biznesie to doprowadzi cię donikąd. W pracy tak samo.
Ja często stosuję technikę, którą nazywamy emocjonalnym aikido. Zamiast walczyć z energią drugiej strony, przekierowujemy ją na rozwiązanie wspólnego problemu. Na przykład, kiedy klient krzyczy, wasze usługi to jest totalna klapa, nic nie działa jak należy, to zamiast odpowiadać, przecież zrobiliśmy wszystko zgodnie z umową, możesz powiedzieć, widzę, że jesteś bardzo zdenerwowany, najwyraźniej coś poszło nie tak, jak powinno, powiedz mi, z czym dokładnie masz problem, żebyśmy mogli to naprawić jak najszybciej. Zobaczysz, jak zmieni się atmosfera rozmowy. Zamiast eskalacji konfliktu przechodzicie w tryb współpracy. Ważne, żeby tutaj używać pierwszej osoby liczby mnogiej. To jest zmiana z ja przeciwko tobie na my przeciwko problemowi. O tym, jak nauczyć się w praktyce konkretnie stosować zasady tego emocjonalnego aikido, też przeczytasz szerzej w książce Sukces w relacjach biznesowych. Na stronie relacje kropka biz możesz zadbać o egzemplarz dla siebie i dla kogoś, kto jest Ci bliski, więc naprawdę nie ma na co czekać. A teraz zasada czwarta. Dziw się, nie oskarżaj. To jest naprawdę wspaniała technika, której przetestowanie serdecznie Ci polecam i to nie tylko w relacjach zawodowych, ale też prywatnie. Zamiast oskarżać ludzi o błędy czy o zaniedbania, wyraź zdziwienie. To kompletnie zmienia dynamikę rozmowy i zmienia postawę drugiej strony wobec ciebie. Zamiast mówić, jak mogłeś nie skończyć tego raportu na czas, powiedz, dziwi mnie, że raport nie jest jeszcze gotowy. Czy coś przeszkodziło? Albo co sprawiło, że raport nie jest jeszcze gotowy? Zamiast znowu nie odpowiadasz na moje maile, co się dzieje? Powiedz lepiej, pisałem do ciebie kilka razy w ostatnim tygodniu, może moje maile trafiają do spamu albo akurat byłeś zajęty. Czy wszystko w porządku? Ta technika działa, bo otwiera drzwi do prawdziwej rozmowy. Druga strona nie musi się bronić przed atakiem, bo nie czuje się atakowana, może po prostu wyjaśnić sytuację. Często w ten sposób dowiadujesz się o problemach, o wyzwaniach, o sytuacjach, o których nie miałeś wcześniej pojęcia i o których normalnie byś atakując drugą stronę się nie dowiedział. Muszę Ci powiedzieć, że w mojej praktyce stosowanie tej techniki niejednokrotnie pozwoliło mi odkryć właśnie rzeczywiste przyczyny problemów. Czasem mogło się okazać, że na przykład pracownik ma osobiste problemy, czasem, że źle rozumie zadanie, a czasem, że po prostu potrzebuje więcej czasu czy innych zasobów. To jest jeden z moich ulubionych sposobów i tak o tym, kiedy najlepiej i jak go używać, też przeczytasz w naszej książce, ale tutaj zapoznaj się z podstawowymi zasadami, bo nawet już one potrafią zrobić bardzo dużą różnicę. Czas na zasadę piątą. Zakładaj dobrą wolę drugiej strony. To z kolei może być najtrudniejsza zasada do zastosowania, ale jednocześnie jedna też z bardziej skutecznych. Zamiast od razu zakładać najgorsze możliwe intencje, spróbuj znaleźć niewinne wytłumaczenie dla sytuacji, dla zachowania drugiej strony.
Zamiast mówić, ten raport jest pełen błędów, jak można tak niedbale pracować, powiedz, zauważyłem kilka nieścisłości w raporcie, pewnie miałeś dużo na głowie, czy możemy przez to przejść, żeby upewnić się, że teraz już jest wszystko okej. Zamiast mówić, dlaczego dostarczyłeś nie te materiały, przecież jasno napisałem w zamówieniu, powiedz, otrzymałem inne materiały niż oczekiwałem, to pewnie pomyłka w magazynie albo źle się zrozumieliśmy. Czy możesz sprawdzić, co się stało? Takie podejście ma kilka istotnych zalet. Po pierwsze, pozwala zachować dobre relacje, nawet gdy coś poszło nie tak. Jeśli okaże się, że faktycznie to była pomyłka czy niedopatrzenie, to druga strona doceni, że nie oskarżałeś jej od razu o złe intencje. Po drugie, często to narzędzie pozwala odkryć właśnie prawdziwe przyczyny problemów. Kiedy nie atakujesz od razu, to ludzie są skłonni, żeby powiedzieć ci, co się naprawdę dzieje. Być może mają problemy, o których nie wiedziałeś, może są jakieś elementy, może potrzebują twojej pomocy. Weź to pod uwagę i stosuj tą zasadę, bo naprawdę dobrze wpłynie na problemy w pracy, które mogą się u ciebie pojawiać. Zasada szósta. Używaj zaklęcia zaszło nieporozumienie. <laughs> To jest prawdziwa magiczna fraza w rozwiązywaniu konfliktów, również w pracy, dlatego ja czasem nazywam ją zaklęciem. Takie zdanie na przykład wygląda na to, że zaszło nieporozumienie. Te słowa pozwalają wyjść z twarzą wszystkim stronom konfliktu. Nikt nie jest oficjalnie winny, nikt nie musi się tłumaczyć czy usprawiedliwiać. Problem po prostu się pojawił i teraz wszyscy mogą się skupić na jego rozwiązaniu zamiast na wzajemnych oskarżeniach. Nie mówisz, kto jest winny, nie mówisz, kto coś źle zrozumiał, kto coś źle zrobił. Mówisz po prostu, co zaszło. Ja tą formułę stosowałam wielokrotnie, ciągle ją stosuję w swojej praktyce prawniczej. Na przykład pamiętam jedną taką sytuację, gdzie strony miały duży konflikt o to, jak zrozumieć pewien zapis w umowie i zamiast prowadzić długi spór o to, kto ma rację, po prostu powiedziałam, wygląda na to, że zaszło nieporozumienie co do interpretacji tego punktu, spróbujmy go tak przeredagować, żeby był jasny dla wszystkich. Sprawa została rozwiązana w ciągu godziny. Zasada siódma. Używaj techniki sojusznika. Bardzo ważne jest, żeby w języku, którego używasz, podkreślać, że wszyscy jesteście po tej samej stronie. Zamiast ja przeciwko tobie, wprowadź podejście my przeciwko problemowi. To jest zmiana, która może wszystko zmienić w odbiorze twojego rozmówcy. Jak my możemy to rozwiązać? Co my możemy zrobić inaczej? Jakie my mamy opcje? To małe słówko my buduje poczucie wspólnoty zamiast podziału. Pamiętam sytuację z jednego z takich projektów, kiedy zespół programistów miał problemy z terminem dostawy oprogramowania i zamiast powiedzieć, że się nie wyrabiają oni z harmonogramem, lepszym sformułowaniem było właśnie, że mamy my wezwanie z terminem, co możemy, znowu my, zrobić, żeby go dotrzymać. Może potrzeba dodatkowych zasobów albo innego rozłożenia zadań na przykład. Efekt takiej sytuacji jest natychmiastowy. Zespół przestaje się czuć oskarżany, a zaczyna efektywnie szukać rozwiązań. Projekt zazwyczaj wtedy jest uratowany, a ty wychodzisz z twarzą z danej sytuacji. Także podćwicz sobie, w jaki sposób możesz używać tego my w swojej komunikacji, zwłaszcza w sytuacjach problemowych.
Zasada ósma. Pozwól wyjść z twarzą. To jest fundamentalna zasada w budowaniu długoterminowych relacji i to naprawdę i w życiu, i w biznesie. Nigdy nie stawiaj ludzi pod ścianą publicznie. Nawet jeśli ktoś popełnił błąd, to daj mu przestrzeń na wyjaśnienie i poprawę. Może masz inne spojrzenie na tą sytuację, czy są jakieś okoliczności, o których nie wiem? To jest bardzo dobre pytanie. Możesz też powiedzieć, pomóż mi zrozumieć, jak do tego doszło, co do tego doprowadziło, co sprawiło, że... Takie sformułowania pozwalają drugiej stronie zachować godność, nawet gdy musi przyznać się do pomyłki. A to zachowanie czyjejś godności to jest inwestycja w przyszłą współpracę. Ludzie pamiętają, jak ich potraktowałeś w trudnych momentach. Jeśli pozwolisz im zachować twarz, będą znacznie bardziej skłonni do szczerości i do współpracy z tobą w przyszłości. I nawiasem mówiąc, to też chroni ciebie przed sytuacją, gdy okaże się, że to wcale nie była wina drugiej strony. Jeśli nie oskarżałeś publicznie, to nie musisz potem publicznie przepraszać. Zasada dziewiąta. Kiedy nic nie działa, miej twój plan B. No bo oczywiście są sytuacje, gdy te techniki mogą zawieść, gdy masz do czynienia z kimś, kto nie chce współpracować, kto wykorzystuje każdą próbę konstruktywnej rozmowy do dalszej eskalacji konfliktu, albo kto po prostu czeka na jakiś problem, kto nie jest zainteresowany jego rozwiązaniem. W takich przypadkach zazwyczaj najlepszym sposobem, najlepszym wyjściem jest rozstanie się z tą osobą z klasą. Rozwiązanie współpracy w sposób, który minimalizuje straty dla wszystkich stron i pozwala zachować reputację na rynku. Ale nawet wtedy warto zachować profesjonalizm i nie palić za sobą mostów. Świat, a szczególnie niektóre branże, i to naprawdę wiem, bo branża prawnicza jest pod tym względem taka sama, te branże są mniejsze niż ci się wydaje. Ludzie się przenoszą między firmami, a twoja reputacja w środowisku biznesowym może zadecydować o twoich przyszłych kontraktach. O tym, jak zakończyć współpracę, by nie palić mostów, pewnie nagram wkrótce osobny film. Póki co na moim kanale znajdziesz materiał o tym, jak rozstać się z pracodawcą. Zajrzyj do niego, bo większość przedstawionych tam zasad jest w sumie uniwersalna i sprawdzi się nie tylko w przypadku pracodawcy, również w przypadku innych osób. Przy okazji zakończenia współpracy pamiętaj też o bardzo ważnej rzeczy, czyli o tym, że negatywne emocje drugiej strony to nie są twoje emocje. Możesz je zrozumieć, możesz im współczuć, możesz próbować pomóc w ich rozładowaniu, ale nie musisz ich przejmować na siebie. To jest różnica między profesjonalną empatią a utonięciem w cudzych problemach emocjonalnych. Pamiętaj, że problemy w pracy to nie są sytuacje wyjątkowe, to jest naturalna część każdej działalności. Od tego, jak sobie z nimi radzisz, zależy nie tylko to, czy je rozwiążesz, ale też to, jak będziesz postrzegany przez innych ludzi i czy twoje relacje wyjdą z trudnych sytuacji wzmocnione czy osłabione. Te umiejętności można trenować i doskonalić. Uwierz mi, że różnica pomiędzy kimś, kto potrafi radzić sobie z problemami, a kimś, kto od razu wpada w panikę przy pierwszych trudnościach, jest naprawdę ogromna. To może być twoja kluczowa przewaga konkurencyjna, nie tylko w biznesie, ale w całym życiu.
Jeśli chcesz pogłębić swoją wiedzę o budowaniu wartościowych relacji biznesowych, to polecam Ci serdecznie zajrzeć do naszej księgarni po dużo dobrej lektury. Znajdziesz tam oczywiście książkę Sukces w relacjach biznesowych, ale nie tylko. Jeśli zależy Ci na radzeniu sobie z trudnymi na przykład sytuacjami konfliktowymi, z potyczkami słownymi i na nauczeniu się konkretnych technik komunikacyjnych, to możesz kupić Sukces w relacjach biznesowych również w zestawie z naszą inną książką Wojna na słowa, w której znajdziesz siedemnaście szczególnych technik radzenia sobie z konfliktem. Znajdziesz tam narzędzia, jak to opanować, więc serdecznie Cię do tego zapraszam. Obejrzyj jeszcze ten film o najważniejszych zasadach komunikacji w pracy, bo znajdziesz w nim dużo cennych wskazówek. A jeśli dzisiejszy materiał był dla Ciebie przydatny, to koniecznie subskrybuj mój kanał, bo nowe filmy regularnie się pojawiają. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.